O, raczej mu było ciepło. Drodzy Państwo, w ogóle miałem taką nadzieję. Słucham? Coś z koszulką? Co? Ach, golf przede wszystkim.
Golf.
Ale Polacy nie znają słowa golf. Na 10 osób, które mówią, że mam coś żółtego, 8 mówi, że sweter. O pan w tym żółtym sweterku. Właściwie jakiś czas później kolega z łowców B zaczął nosić żółty sweterek.
Tak.
Odkrył moją tajemnicę, nie dziwota, że sukces odniósł. Żółty tak działa, się człowiek wbija w żółty. No i w końcu jest dopasowany do programu, który się czasem zmienia. A żółty golf się dzisiaj pojawi, oczywiście się pojawi pan Józek. I pomarańczowa kamizelka.
No, od kurczaka.
Uwaga, od razu podpowiadam terminologię.
Też. Tak.
Ale jedna osoba na 10 mówi, że to jest golf. Nie wiem, na czym rzecz polega. Jakoś tak, bo jak takie coś jest obcisłe, że podkreśla kształty, to jest golf, obcisły golf. I jak właśnie tu na szyi jest coś takiego. Najlepiej jak kiedyś mi pani powiedziała, o, ale podziwiam pana. Ja mówię, o super, super, że pana to nie dusi, to tutaj.
Czasami dusi.
Słuchaj, widać u niektórych golf budzi klaustrofobiczne takie <laughs> reakcje. Drodzy Państwo, no więc miałem taką nadzieję, że uda mi się dzisiaj tutaj wystąpić razem z zespołem Queen.
O.
No, nie zgodzili się. <laughs> Nie no, mają problem z wokalistą i to taki, zdaje się dość poważny, chyba nawet nie żyje.
Śmiertelny.
Jest bardzo im się ciężko występuje, bo właściwie kolega... Słucham? Tak.
Doktora chyba.
To tu jest wyjście, bo to dzisiaj niestety nie będzie.
Tak jest.
No i prościutko na cmentarz, bo to część zespołu Queen już stamtąd są. No ale i tak jestem pełen podziwu, że w ogóle wydał płytę jeszcze, już po śmierci, ale jeszcze dał radę nagrać jedną płytę.
Występuje.
No ale współczesny show biznes jest bardzo wymagający. To tam nie wiem, że ktoś umarł, to tylko kapryszenie takie. Jest kontrakt i trzeba się nim wiązać.
Tak jest.
Ale już nie mówię o urzędzie skarbowej. Ja rozumiem, że umarł, ale nie zapłacił VAT-u. No ale cóż, technika idzie do przodu, teraz można wyciąć kawałek utworu, zapętlić, stworzyć z tego swój własny utwór. Ja wziąłem rytm, który brzmi tak.
Dokładnie, dokładnie.
We are rock you.
To jest właśnie ten fragment wycięty z tego utworu. Właściwie to tylko tu, tu. Także ciężko powiedzieć dokładnie, który to utwór pojawia się mniej więcej co dziesiątym światowym kawałku taki rytm. Ale faktycznie chodzi o ten moment. Drodzy Państwo, i chciałbym teraz zaśpiewać piosenkę, którą pewnie Państwo znają, ze znanym refrenem. Słucham? Słyszałem rozwolnienie i się wystraszyłem. A może chodziło tylko o zwolnienie. Dobrze się w branży dzieje. Widzę, że to większość z brzuszkiem siedzi takiej solidnym.
Tak, tak.
Oprócz pani, panie widzę takie. <laughs> A ja nie jestem w branży budowlanej, no trochę może.
<laughs> Trochę.
Remontuję dom, to trzeba od czasu do czasu coś tam pogmerać. Lubię, lubię. Spiżarnię sam zrobiłem, bo tego nie widać, jak się wchodzi do domu. <laughs> Nie chciałem ryzykować. Kiedyś ze szpachlowania zrezygnowałem, żeby wyrównywać ściany, bo kiedyś tak wyrównywałem, tyle razy poprawiałem, że z centymetr gipsu już tam był i cały czas było nierówno. Musiałem się poddać, także <laughs> zostawiam to fachowcom.